Było o dubbingu, było o lektorze, więc dzisiaj opowiem Wam o napisach filmowych. A pomogą mi w tym pingwiny z Madagaskaru. Tłumaczenie filmów poprzez napisy uważa się powszechnie za najmniej ingerujące w dzieło oryginalne. Być może właśnie dlatego jest często preferowanym przez widzów rozwiązaniem. Również wśród Was, jak udowodniła opublikowana przeze mnie niedawno ankieta. Napisy są rozwiązaniem prostym, niedrogim i w mniejszym lub większym stopniu stosowanym na całym świecie. Tylko czy na pewno jest to forma najwierniejsza i najswobodniejsza? Oj, tu się możecie bardzo zdziwić. Podstawowym ograniczeniem tej metody jest oczywiście szybkość, z jaką czyta przeciętny widz. I to szybkość przy jednoczesnym oglądaniu filmu. Obliczono, że jest to od stu pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu słów na minutę, przy czym należy wziąć pod uwagę to, że jeśli na ekranie w danym momencie dużo się dzieje, to widz będzie czytać wolniej.
Instrukcja.
Nie, nadal nie umiem czytać.
Konieczne jest więc skondensowanie tłumaczonych dialogów i to jeszcze bardziej niż w wersji dla lektora. Tłumacze są więc zmuszeni do naprawdę ostrych cięć, a więc i podejmowania trudnych decyzji, które informacje nadają się do wyrzucenia, a które bezwzględnie muszą zostać. Według profesor Tomaszkiewicz w tłumaczeniu poprzez napisy filmowe ginie nawet czterdzieści procent oryginalnego tekstu.
Niech mnie!
Kondensacja jest też potrzebna z uwagi na wartości estetyczne. Oglądamy w końcu film, a nie czytamy jego streszczenie. W związku z tym napisy nie mogą zasłaniać widzowi obrazu. Przyjęło się więc, że powinny pojawiać się maksymalnie w dwóch liniach, a ich najdogodniejszym położeniem jest dół ekranu. To nie koniec wymogów technicznych, bo przecież ograniczona jest również liczba znaków i czas wyświetlania danego podpisu. Napis powinien wyświetlać się przynajmniej półtorej sekundy, żeby widz go zauważył i przeczytał, ale nie dłużej niż sześć sekund, bo wówczas widz ma tendencję do czytania go ponownie. Co do maksymalnej liczby znaków w wersie, to oscyluje ona wokół czterdziestu. Podpis powinien ukazać się ułamek sekundy przed wypowiedzeniem odpowiadającej mu kwestii, a dodatkowo nigdy nie powinien przechodzić przez tak zwaną montażową sklejkę, czyli zmianę ujęcia. Nowe ujęcie powinno iść w parze z nowym podpisem. Wyjątkiem są sytuacje, w których montaż jest bardzo dynamiczny i niemożliwym byłoby zmieszczenie się z napisem w jednym ujęciu.
Widzicie więc, że praca tłumaczy napisów filmowych jest całkiem skomplikowana, a nie powiedziałam Wam jeszcze wszystkiego. Zmagania z ograniczeniami technicznymi to jedno, ale trzeba jeszcze przecież synchronizować tekst z obrazem. W branży nazywa się to rozstawianiem napisów. Dawniej zajmowali się tym przeważnie technicy w studiu, obecnie jednak najczęściej musi się tym zająć sam tłumacz. Do profesjonalnego rozstawiania napisów potrzebny jest specjalny program. Takim programem jest na przykład polecany przez Stowarzyszenie Tłumaczy Audiowizualnych Edlist. To akurat produkt polski, ale są też inne zagraniczne opcje. Brzmi jak sporo roboty? Zdecydowanie. Dodajmy jeszcze, że jest to praca pod presją czasu, bo na wykonanie przekładu w postaci napisów filmowych tłumacz dostaje zazwyczaj tylko kilka dni roboczych. Podsumowując, tworzenie napisów jest pracą złożoną, raczej stresującą i dosyć żmudną. Mało kto jednak wie, że jest to również praca niewdzięczna. Dlaczego?
Kowalski.
Niestety nie kojarzę.
Bo w przeciwieństwie do dubbingu, w przypadku napisów filmowych widzowie słyszą oryginalne kwestie i jeśli akurat znają dany język albo, co gorsza, tak im się tylko wydaje, oceniają zaproponowane rozwiązania. Tłumacze napisów są więc jak artyści na scenie. Wszyscy widzą ich przekład w zestawieniu z oryginałem i każdy czuje się kompetentny do jego krytykowania. Również ci, którzy niekoniecznie rozumieją zasady czy ograniczenia z tym tłumaczeniem związane. Prawie jak w internecie.
Przepraszam. Nie, zaraz, ja, y, ja, ja schodzę w lewo.
Pamiętajcie proszę, że faktyczną sztukę tłumaczenia w formie napisów filmowych mamy okazję widzieć rzadko, głównie w kinach. Większość filmów wydawanych na D V D i dostępnych na streamingach adaptuje do napisów istniejące już tłumaczenia dubbingowe i lektorskie. Zakładam, że przyczyną są oszczędności, no bo w ten sposób nie trzeba zlecać drugiego tłumaczenia, wystarczy zlecić samą synchronizację. Wszelkie napisy, które pobieracie sobie z internetu, to przeważnie napisy amatorskie. One często nie przestrzegają żadnych ze wspomnianych przeze mnie zasad, no bo nie muszą. Z tego samego założenia wychodzę trochę ja, kiedy sama dodaję czasem napisy do moich YouTube'owych materiałów. Nie przestrzegam liczby znaków czy linijek, no bo to tylko YouTube. Wszystko można sobie zatrzymać albo cofnąć. Nie mówiąc już o tym, że u mnie te napisy mają raczej pomagać w wyjaśnianiu zawiłości, a nie umożliwiać oglądanie zagranicznego filmu.
Zakończyliśmy część teoretyczną i przechodzimy do tej analitycznej.
Kowalski, analiza proszę.
Analizujemy dziś polskie wersje filmu Pingwiny z Madagaskaru z dwa tysiące czternastego roku. Jest to jeden z nielicznych filmów, jakie udało mi się znaleźć w dwóch osobnych tłumaczeniach. Mamy więc przekład dubbingowy autorstwa Michała Wojnarowskiego oraz przekład napisowy Piotra Kacprzaka. Obie wersje są dostępne na platformie Prime. Miejcie na uwadze, że wszystkie napisy, które pojawią się w tym filmie, są własnością intelektualną pana Kacprzaka, ale z przyczyn technicznych ich czas wyświetlania może się nieznacznie różnić od oryginału. Zakładam, że gdyby zestawić oba te tłumaczenia i zapytać Was o to, które podoba Wam się bardziej, na pewno większość powiedziałaby, że dubbing. Przekład Wojnarowskiego robiony jest bowiem a la Wierzbięta, czyli stara się dośmieszać film i dostosować go do lokalnego odbiorcy przez polonizację dialogów.
Szeregowy, marsz!
Syrenka jak warszawska.
Wydaje się to być jak najbardziej uzasadnioną strategią, zważywszy na fakt, że to właśnie Bartosz Wierzbięta tłumaczył pierwsze odcinki serialu o pingwinach. Serialu, który był pierwowzorem omawianego dziś filmu. W zestawieniu z dubbingiem przekład Kacprzaka wydaje się zachowawczy, neutralny i dużo mniej kreatywny. Spójrzmy na przykład na to.
While I was shunned, forgotten, unwanted.
Olewali mnie. Spuścili z wodą. Zapomniany.
Dubbing modyfikuje tu kwestie tak, aby były związane z wodą, jako że wypowiada je ośmiornica, ale to właśnie napisy są wierniejsze oryginałowi. Podobny przypadek mamy tutaj.
Time to get creative. Start grabbing boxes, boys!
Zróbcie coś odlotowego. Łapcie się za pudła, panowie!
Weźcie pod uwagę, że w dzisiejszych czasach każdy w jakimś stopniu zna angielski, więc niepotrzebne odbieganie napisów od oryginału zostałoby przez wiele osób wychwycone i niekoniecznie dobrze przyjęte, zwłaszcza w przypadkach tak skrajnych jak tutaj.
Kowalski, what's our trajectory?
ninety-five percent certain we're still doomed.
And the uh, other five percent?
Kowalski, analiza sytuacji.
Obecnie dziewięćdziesiąt trzy procent szans na zagładę.
A te e, pozostałe pięć procent?
Dubbing uprawia samowolkę. Robi z dziewięćdziesięciu pięciu dziewięćdziesiąt trzy procent, co sugeruje nam, że Skipper nie potrafi liczyć, no i jest dodatkowy żart. Widz się zaśmieje, bo nie wie, co było w oryginale.
Ale bądźmy szczerzy, gdyby to samo zrobił tłumacz pracujący nad napisami, od razu padłyby na niego gromy i inwektywy. Powiedzielibyście, że idiota nawet liczb po angielsku nie zna. Nie jest tak? No jest. Osobiście nie jestem fanką takich dośmieszeń, ale o tym pogadamy sobie innym razem. Pozwólcie mi teraz pokazać Wam kilka przykładów kondensacji dialogów. Czytając napisy, wsłuchajcie się uważnie w wypowiadane kwestie.
Well, sorry, kid. You know, we lose a few eggs every year. It's just nature.
Oh, right, nature.
Incoming alert.
Put it on the screen.
The Berlin Zoo. fifteen penguins missing.
Dave's kidnapping other penguins.
No doubt cute and cuddly. Mm. Kowalski, where does this aircraft go?
From the odd shape of this bagel, I'd say we're headed for Paris.
France? Forget it. Not with their tax laws.
Then I would suggest a mid-air transfer.
Penguin footprints still warm. We just missed Dave.
Blast it, he's gone.
So many penguins.
Takie streszczanie dialogów jest kwalifikowane do wad napisów filmowych. Inną wadą, tak samo jak w przypadku lektora, jest zamieszanie podczas scen, gdy przynajmniej dwóch bohaterów mówi w tym samym czasie.
We have to move. What?
Time
Everybody, huddle up.
Musimy ruszać, co? Panowie, zwijamy się.
Przejdźmy do zalet. Jedną z nich jest na pewno to, że napisy umożliwiają nam usłyszenie żartów fonetycznych, na przykład tych bazujących na akcencie.
Oh, come on, you're kidding, right?
Kentucky, Skipper. They do love their flattened Scruggs.
Y'all come in now, you hear? Have yourself a iced tea.
Nie no, błagam, to żarty są?
Jesteśmy w Kentucky. Oni tu uwielbiają muzykę country.
No już, dobra, właź ta i zrób ta se kawusie czy coś.
Nawet te nieprzetłumaczalne słowne gierki mamy szansę usłyszeć i zrozumieć.
Nicholas, cage them. You, Jack, man the battle stations. Kevin, bake on. Drew, Barry, more power. Elijah, would you please take them away?
No i oczywiście, jeśli jesteśmy przy zaletach, nie sposób nie wspomnieć o tym, że napisy filmowe pozwalają widzowi na obcowanie z oryginalnymi interpretacjami aktorskimi. Współczesne filmy animowane w rolach głównych, czy nam się to podoba, czy nie, często nie obsadzają już aktorów głosowych, ale sławne nazwiska, które przyciągną do kin więcej widzów. W przypadku Pingwinów byli to John Malkovich i Benedict Cumberbatch. Zatrudnieni aktorzy nierzadko wpływają na ostateczny charakter postaci. Animatorzy mogą dostosowywać mimikę czy gesty do konkretnej aktorskiej interpretacji. Czasem nawet zmodyfikować niektóre cechy wizualne, by te lepiej pasowały do wykreowanej przez aktora osobowości. W przypadku dubbingu to wszystko jako widzowie tracimy.
And you are?
My name is Classified.
Classified, eh?
Skoro już jesteśmy przy tej scenie, to spójrzcie jeszcze na ten żart.
And you are?
My name is Classified.
Classified, eh? What is that, uh, Dutch? Can't really hear the accent.
Excuse me?
There's the accent.
No, my name isn't classified. My name is classified because I am the leader of this strike team.
Napisy tłumaczą go dosłownie, co wychodzi tak sobie, no bo polska odmiana przymiotników nie pozwala na odtworzenie tej gry słownej. Dlatego dubbing przenosi ten humorystyczny ciężar na kolejne kwestie.
A ty to kto?
Ja jestem utajniony.
Utajniony, tak? Pod płaszczykiem, tak? A co robisz pod tym płaszczykiem?
Słucham cię?
A więc coś robisz.
Nie jestem pod żadnym płaszczykiem. Jestem tajnym agentem i jestem szefem tej grupy uderzeniowej.
W dubbingu jednak trochę łatwiej sobie na to pozwolić. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego. Zachęcam do kliknięcia kciuka w górę i zapraszam na przyszłe odcinki. A plus.